Przed mikrofonem Krzysztof Ogiolda, a Państwa i moim gościem jest dzisiaj ksiądz profesor Tadeusz Dola,
Szczęść Boże, witam Pana, witam Państwa.
emerytowany profesor Wydziału Teologicznego Uniwersytetu Opolskiego. Trzeba to dodać. Szczęść Boże, księże profesorze, dzień dobry Państwu. Księże profesorze, rozmawiamy, ponieważ dosłownie kilka dni temu ukazała się w internecie najpierw, tak? Książki jeszcze nie widziałem, chociaż pewnie jest.
Takie są czasy.
Nowa encyklika Ojca Świętego Franciszka pod łacińskim tytułem Dilexit nos, co polskie tłumaczenie realizuje jako umiłował nas. I tak sobie pomyślałem, że papież świadomie albo podświadomie, ale chyba się dobrze wpisał w jeden z problemów dzisiejszego świata. To znaczy, tak sobie myślę, że z jednej strony często patrzymy na Kościół jak na instytucję. Jeden z proboszczów opowiadał mi niedawno, że przyszedł pan formalnie wypisać się z kościoła, że z waszą instytucją nie mam nic wspólnego. Przed chwilą dosłownie czytałem wywiad ze znanym reżyserem, który pytany, czy wierzy w Boga, mówi, no coś tam u góry musi być. Więc instytucja i coś, a papież mówi, nie, tam gdzie jest człowiek i Bóg, to umiłował nas. Ale z drugiej strony trochę to zalatuje romantyzmem.
Pan zaczął od tego, że papież nawiązuje do czegoś, co jest dzisiejszemu światu potrzebne. Papież wielokrotnie to powtarzał, że my, ludzie Kościoła, powinniśmy wsłuchiwać się w to, co mają do powiedzenia inni, wsłuchiwać się w ten świat. I wydaje się, że ta encyklika jest efektem tego wsłuchiwania się w świat. Papież zwraca uwagę na to, że <clears throat> dzisiejszy świat jest przesiąknięty konsumpcjonizmem, że jest przeintelektualizowany, że chętnie interesuje się tym, co człowiekowi się mówi, że powinien zrobić to, tamto prawo, jakie jest, jakie są zasady życia. Tymczasem brakuje czegoś takiego w relacjach międzyludzkich, jak wzajemne zrozumienie i czułość. Tego słowa papież często używa w encyklice i wcześniej też do tego zachęcał, żebyśmy próbowali w naszych międzyludzkich relacjach być bardziej wrażliwi na drugiego człowieka, a słowo czułość tę wrażliwość jakoś wyraża.
Bardzo je lubi.
I papież Pisząc encyklikę o sercu, chce na to zwrócić uwagę, że oprócz intelektualizmu, który zawsze w myśleniu ludzkim był niezmiernie ważny, od starożytności począwszy, w filozofii intelekt odgrywa rolę zasadniczą. Na drugim biegunie jest wola człowieka, wolność człowieka, a więc zasady, które wypływają potem z racjonalnego spojrzenia na świat. Natomiast jakoś na marginesie zawsze pozostawało serce. Ono było obecne w poezji, nasz romantyzm, nasz Mickiewicz, romantyczność, miej serce i patrzaj w serce. Potem Mały Książę, też sercem się...
Dobrze widzi się tylko sercem, najważniejsze jest, niewidoczne dla oczu.
Tak jest. <laughs> Bardziej to pan dosłownie ujął, niż ja bym to powiedział. I to właściwie tak serce pozostawało na boku. Intelektualiści oczywiście nie lekceważyli serca, ale tak jakby mniej się nim zajmowali, niż stara się to zrobić papież, podkreślając znaczenie serca jako takiego centrum, w którym zbiegają się zarówno intelekt, wola, ale także emocje, także właściwie jaźń człowieka. Moje serce mówi mi, jaki jestem.
Zwłaszcza w pierwszej części encykliki, dodajmy, tekst jest dosyć długi, bo to jest bite 40 stron, takim drobnym maczkiem, także jakby to większą czcionką, to by pewnie się jej ze 100 zrobiło, gdyby wydrukować. Natomiast ta pierwsza część mówi właściwie wiele o relacjach z ludźmi wynikającymi z serca. Papież tam się odwołuje i do Iliady, i do spotkania Pana Jezusa z uczniami z Emaus, ale stawia taką tezę, no, po mojemu trochę ryzykowną, mianowicie, że za pomocą serca, za pomocą miłości można zmienić świat. Naiwność?
Wydaje się, że tak jak to pan sformułował, za pomocą miłości można zmienić świat, to już na pewno jest przekonujące dla wielu ludzi, bo stwierdzenie przy pomocy serca można zmienić świat może jest rzeczywiście, tak jak pan mówi, ryzykowne ze względu na to, o czym papież mówi, że to pojęcie serca jest mało zdefiniowane i papież próbuje to w encyklice robić, odwołując się najpierw do Biblii, zwraca uwagę na to, jak wielkie znaczenie odgrywa słowo serce w Biblii, od Starego Testamentu począwszy, sięga do tych obrazów biblijnych, w których serce, tak jak wspomniałem, jest odzwierciedleniem tożsamości człowieka, można by tak powiedzieć. W sercu, w tym pojęciu serca Nie dotykamy tylko biologicznej sfery, czy właściwie ta biologiczna sfera schodzi na plan drugi, ale papież też nie odbiega od niej, kiedy mówi na przykład, że kiedy coś przeżywamy intensywnie, serce bije mocniej. Czy to miłość, czy złość, to jakoś ta sfera biologiczna, emocjonalna, intelektualna w sercu się zbiega według papieża. I stąd podkreślenie przez niego wagi pojęcia serce, tak jak to jest widziane w Biblii, odgrywa istotną rolę w dzisiejszym świecie przesiąkniętym konsumpcjonizmem i takimi relacjami międzyludzkimi, które nacechowane są głównie jakimiś takimi informacjami intelektualnymi, a mniej jest tego, o czym już wspomniałem, a do czego papież chętnie często nawiązuje, czułości, takiej wrażliwości, bo papież przez to słowo czułość rozumie to, że próbujemy jak najgłębiej rozumieć drugiego człowieka, tego, z kim się stykamy, z kim mamy kontakt. Papież tutaj przywołuje postawę Jezusa Chrystusa w odniesieniu do innych ludzi i podkreśla to, że oczywiście słowo w przypadku Jezusa Chrystusa w Ewangeliach ma istotne znaczenie, ale istotne znaczenie ma też gest. To, co Jezus czyni, w jaki sposób odnosi się do drugiego człowieka. W tym przejawia się także serce i poprzez serce czułość do drugiego człowieka.
Papież mówi nie tylko o znaczeniu serca, o znaczeniu miłości w relacjach między ludźmi, ale znowu myślę, że często dzisiaj świat, także ten świat religijny, zapomina, że Pan Bóg nas kocha, tak? Często można, albo często, no relatywnie często, można się spotkać z takimi ujęciami, które sprowadzają chrześcijaństwo, naszą wiarę, no przede wszystkim do kategorii etycznych, tak? Chrześcijanin to jest ten, kto próbuje żyć, przestrzegając 10 przykazań. Etyka wychodzi na pierwsze miejsce. A papież, krótki cytat. W przebitym sercu Chrystusa skupiają się zapisane w ciele wszystkie wyrazy miłości obecne w Piśmie Świętym. Bóg nas kocha.
Wrócę do tego, co powiedziałem, że papież mówi o intelektualizmie i o woli człowieka, czyli to, o czym pan powiedział. Wola, czyli szereg przepisów, którymi się powinniśmy się...
Chcę czynić dobrze, tak? Nawet jak mi wychodzi średnio.
Tak jest, katechizm mamy do dyspozycji, w którym odnajdujemy normy postępowania, którymi powinien kierować się chrześcijanin. A papież mówi, że czymś o wiele bardziej pierwotnym i najbardziej podstawowym jest bezpośredni kontakt człowieka z Bogiem, który dokonuje się poprzez właśnie ukochanie Boga sercem, akceptowanie Boga. Mówi, że to Potem przekłada się na relacje międzyludzkie. Ta miłość do Boga wyrażająca się w takiej serdecznej relacji człowieka do Boga przekłada się na relacje międzyludzkie, ale także jest wyrazem odniesienia chrześcijanina do świata. Druga część encykliki poświęcona jest tej posłannictwu Kościoła, misji Kościoła i papież mówi, że oczywiście w działaniu misjonarzy ważna jest dobroczynność, ważne są gesty, w których wyraża się zainteresowanie Kościoła drugim człowiekiem, ale fundamentem jest wszelkiej działalności misyjnej jest próba przekonania tych, do których misjonarz się zwraca, że misjonarz kocha Boga i z tej miłości do Boga wypływa dla niego potrzeba kontaktu z tymi ludźmi, do których on jest posłany. I <clears throat> misjonarz ma pokazywać tę dobroczynną działalność Kościoła, ale przede wszystkim byłoby dobrze, gdyby udało mu się przekonać tych, do których jest posłany, że ta działalność Kościoła wypływa z miłości do Boga i konsekwencją tej miłości jest odniesienie do drugiego człowieka. Pamiętam, jak jeden z naszych księży, mój kolega, który pojechał na misję do Peru i w listach swoich pierwszych, które mi pisał, była rzecz zdumiewająca i szalenie trudna dla niego, że ci ludzie przez pierwsze miesiące nie mogli zrozumieć, po co on tam przyjechał, że Europejczyk, oni kojarzyli oczywiście Europejczyka z dobrobytem, z tym, że ma dostatnie życie, wygodne życie i sądzili, że po prostu on przyjechał tam poszukiwanie złota, czy jakiś tam handel narkotykami, ale żeby
Jak statystyczny gringo.
przyjechać do tych ludzi, żeby przekazać im Ewangelię, a więc to, o czym papież mówi, że on ukochał Chrystusa i tę miłość do Chrystusa chce wzbudzić w sercach tych, do których został posłany. Ale trzeba było miesięcy, a może nawet lat, już nie pamiętam, bo to dawno było, żeby ci ludzie, do których on przyszedł, wznosił się tam na 3000 metrów w górach i jeszcze wyżej, żeby uwierzyli, że on z miłości do Boga, do Jezusa Chrystusa przychodzi do nich i chce ich przekonać do tego, żeby i oni kochali Boga, bo z tej miłości do Boga wypływa właściwa relacja do drugiego człowieka.
Kontekstem, dla którego, jednym przynajmniej z kontekstów, dla których ukazała się ta encyklika, jest rocznica objawień Pana Jezusa Małgorzacie Marii Alacoque i związany z tym zwyczaj czy kult pierwszego piątku Komunii Świętej przyjmowany w pierwszy piątek. Dla pokolenia moich rodziców było to niezwykle ważne.
Doświadczenie, niezwykle ważne przeżycie religijne. Pamiętam, że tato mój, który sobie w kalendarzu zapisywał, kiedy idzie do spowiedzi, to zawsze w okolicach tego pierwszego piątku było. Dlaczego to jest ważne i dzisiaj na pewno wiele osób nadal to czyni, ale chyba już to jest mniej masowe niż dawniej.
No, papież stara się przekonać czytelników, że ta relacja taka bezpośrednia człowieka do Boga, to umiłowanie Boga sercem, czyli całym sobą, bo to oznacza umiłowanie Boga sercem, całym sobą, intelektem, wolą, emocjami, tym wszystkim, co kieruje człowiekiem w jego życiu, że kult serca Jezusowego pomaga w takim właśnie umiłowaniu Boga, zgodnym z zamysłem Ewangelii, zgodnym z zamysłem Biblii, bo tak jak wspomniałem, papież wywodzi kult serca Jezusowego z Biblii, z biblijnego rozumienia serca. I wydaje się, że gdyby udało się znowu ożywić ten kult i tak go rozumieć, jak go rozumieli cytowani przez papieża święci, byłoby nam może dziś łatwiej być chrześcijaninami w świecie sekularyzowanym, w świecie przeintelektualizowanym, dzisiaj już sztuczną inteligencją przeintelektualizowanym. Dlatego papież wydaje się w encyklice świadomie cytuje przede wszystkim świętych, którzy przeżywali kontakt z Bogiem bardzo głęboko sercem. Do takich osób należała święta Teresa z Lisieux, którą papież bardzo chętnie i bardzo dużo cytuje, posługując się wcześniej wydanym dokumentem o zaufaniu do Boga, do Jezusa Chrystusa. I to jest to drugie słowo niezmiernie ważne, ufność obok czułości, ufność, którą człowiek pokłada w Jezusie Chrystusie, pokłada w Bogu. Dla świętej Teresy właśnie to zaufanie w Bogu było czymś fundamentalnym. Oczywiście czyny, które człowiek spełnia, dobre czyny są niezmiernie ważne, ale święta Teresa, a za nią papież Franciszek zwraca uwagę na to, że nie powinniśmy opierać się na czynach i w dobrych czynach nawet, które człowiekowi udaje się spełniać jako podstawie do tego, by być bliżej Boga i mieć nadzieję, że Bóg nas przyjmie do siebie, ale przede wszystkim całkowite zaufanie Bogu. Nawet jeżeli byśmy, powiada papież Franciszek, byli największymi grzesznikami, to zaufanie Bogu ratuje nas z naszych grzechów bardziej niż nawet najwspanialsze dobroczynne działania człowieka.
I z tym przesłaniem Państwa zostawiamy tuż przed pierwszym piątkiem.
A naszym gościem, przypomnę, był dzisiaj ksiądz profesor Tadeusz Dola, emerytowany profesor Wydziału Teologicznego Uniwersytetu Opolskiego. Z serca dziękuję księdzu profesorowi za obecność.
Dziękuję panu za zaproszenie, dziękuję państwu za uwagę. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.